Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesz, nie dążycie. Powiedz się szlam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w złowie nie ma tronu i berła nie dzierży. A proroctwo jego zgonu Już się świecie szerzy. Mędrcy świata, złość okrutna, Dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą, gwiazda zbawcę i ogłasza, nadzieją się cieszą. Przed Maryją stają z połem, niosą Panu dary. Przed Jezusem biją czołem, składają ofiary. Przykro, szczęśliwi królowie, któż Wam mnie zazdrości. Cóż my damy, kto nam powie, pałając z miłości. Tak, jak każą nam kapłani, damy dar troisty, Modły pracę niosąc w dani i żar serca czysty. To kadzidło, gire złoto niesiem Jezus szczerze, Co dajemy Ci z ochotą, od nas przyjm w ofierze.